No to z kompotami w tym roku będzie słabo.
Że co?
Jabłek nie ma.
Czego ty na mnie krzyczysz? Jakby to moja wina była.
Nie krzyczę, tylko głośniej mówię, bo najwyraźniej nie słyszysz normalnie.
Słyszę, słyszę. Taki rok, że nie ma jabłek.
A czemu u sąsiada są?
W tym roku są u sąsiada, a na następny rok będą u nas, a wtedy sąsiad nie będzie miał.
A co jeśli ja chcę teraz?
Ale ja nie chcę.
A powinieneś, bo kto jada jedno jabłko dziennie, nie chodzi do lekarza.
Niech zgadnę. Szwagier ci taki głupot naopowiadał?
Mądrość ludowa. Masz i skocz po jabłka, najlepiej kwaśne.
Kwaśne? Ale masz zachcianki. Zosiu, czy ja o czymś nie wiem? Ty jesteś w ciąży?
Głuptasie, szarlotkę będę robiła. To co, skoczysz do tego sklepu?
Skoczę, skoczę.
O.
Proszę.
Siema, szwagier.
No cześć, a co ty tak dziwnie chodzisz?
A, szkoda gadać. Pies sąsiada za dupę złapał.
Pewnie przez to brody nie poznał.
Nie no, bronił terytorium. Po jabłka do niego wlazłem.
Co ty, Antek, nie wiesz, kiedy się zrywa jabłka?
No jak nie wiem, wiem.
Chyba nie wiesz, bo jabłka się zbiera, jak jest pies uwiązany! <laughs> Co jest?
Ała. U innego sąsiada kijem zarobiłem.
Też przez brodę nie poznał?
Ja pierdolę, szwagier, co ty tej brody tak się uczepił?
No bo jak można u sąsiada kijem zarobić?
Zośka wysłała po jabłka.
Kielicha?
A w sklepie, wiesz jakie teraz jabłka drogie?
No, ostatnio widziałem po dwanaście złotych za kilo. I to niby polskie.
Gówno polskie! Polskie leżą u rolnika pod jabłonią i gniją.
A może te srajfony te jabłka opatentowały? Stąd taka cena.
Jakby ktoś miał opatentować jabłko, to byłby to Adam, bo on zjadł pierwsze jabłko.
Swoją drogą, Adam musi był gejem.
Pojebało cię, szwagier?
No bo patrz, przed nim stoi nagiusieńka kobieta. Mówi o pokusie, a ten jabłko wpierdala.
Szwagier, to ich wąż skusił, a dopiero potem Adam zauważył w Ewie kobietę.
A Ewa w wężu zobaczyła rękawiczki, pasek, torebkę. Zresztą to nie był wąż, tylko żmija. A zwali ją teściowa. <laughs>
Spójrz, szwagier, a mąż z żoną muszą się dopasować właśnie jak dwie połówki jabłka.
Tak, tylko ciężko to skleić, jak jedna połówka jest jabłka, a druga szwagrówki.
Ty, szwagier, czemu te jabłko tak brązowieje?
No widzisz, jak kroisz jabłko albo odgryzasz, to wyciska się sok. A skoro jabłko zawiera żelazo, no to te reaguje z powietrzem, czyli się utlenia. No i w rezultacie brązowieje.
Gadałeś coś?
Mówię, że żelazo jest w jabłku.
Żelazo? Pojebało cię? Wiśle było pukane i tyle. A jakby miało żelazo, to by go na magnes zbierali. I na złom. <laughs>
Nie na złom, a na trunek.
Na jaki trunek?
Wino, jabłecznik. dziesięć kilo jabłek, dwa kilo cukru.
Jabole teraz będziemy walić?
Ze swojskich jabłek? Czemu nie? A jak zabutelkujemy niedochodzone, to wyjdzie cydr.
Szwagier, nie chcę tu ciebie martwić, ale ja jabłonki to u ciebie nie widziałem.
A kto mówi, że ze swoich?
O nie, nie, nie. A, ja już dzisiaj wystarczająco zarobiłem, więc kraść nie będę.
A kto powiedział, że będziemy kraść? U pitbulla jabłka leżą i gniją. Więc one wywalę na kompost. My te jabłka pożyczymy i oddamy w kompoście.
O skurwa. Szwagier, toż tu nie ma jabłek.
Bo to czereśnia.
O, a to? Zobacz, jakie małe.
To jest orzech włoski.
Ty, a pitbulla nie ma?
Nie ma, on jest na służbie.
A o której kończą służbę?
Na pewno nie teraz.
O, zobacz, jaka ładna jabłoń. To co, zbieramy?
No tak, tylko że najlepsze jabłka rosną na samej górze.
Co ty gadasz? A nie lepiej z ziemi?
Chyba że chcesz mieć kwaśne.
No, Zośka gadała kwaśne.
A dla mnie są potrzebne słodkie, bo im słodsze jabłko, tym mniej potrzebuję cukru do wina.
O, skurwesyn.
Tylko patyk za krótki weź podsadź.
To ty mnie podsadź. To którego tam, panie?
Ma być dziesięć kilo. O, ała, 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 jak kamieniem w łeb.
Szwagier. Jak kiedyś dla Newtona spadło jabłko na głowę, to on w mig sformułował teorię przyciągania.
Jak ja ci zaraz sformułuję, to filozofy nie rozszyfrują.
No widzisz, genialni ludzie wymyślają teorię, a praktyczni kask.
Ten twój Newton to musiał być pijakiem, bo jaki normalny człowiek leży pod jabłonią?
A jak wiesz, niedaleko pada jabłko od jabłoni, więc on mógł być twoim kuzynem.
Jak wiesz, to jabłoń też niedaleko spada od jabłka. Więc zbieraj, a ja idę dla pitbulla kompostu podrzucę.
Yeah.
Zaraz się nauczę, jak kraść jabłka.
To naucz mi, pitbul, naucz, będę wdzięczny. Bo już dzisiaj trzeci raz zostałem złapany.
Antek! Wiesz, jaki żart wymyśliłem? Czym się różni policjant od gówna?
No i czym?
Yy, niczym?
No, otóż to.
W ogóle. A wiesz, jaki jest najbardziej obrzydliwy moment?
Jaki?
Jak odgryzasz jabłko i widzisz robaka.
Gorzej jak odgryzasz jabłko i widzisz tam pół robaka.